To jest Zbigniew Bojerski, jego domena to gitara, przede wszystkim elektryczna, czasami akustyczna, dziś nie, oraz takie ustrojstwo dosyć skomplikowane, które będzie nam od czasu do czasu nadawało rytm, oraz ustrojstwo, na którym ja siedzę. To jest urządzenie, instrument afrykański, który nazywa się kahun, zastępuje stopę perkusyjną oraz werbel. Mniej nosi.
A dlaczego tak chwalę y, y, wójta i równocześnie chcę się pożalić? Jezu kochany, bo se zapomniałem, że wtedy jest finał Wimbledonu. I teraz uważajcie, bo się możecie śmiać. Ja miałem czelność wziąć iPada, laptopa, jak se tu pierdyknąłem w namiocie od trzeciej, a tu, tu, tu. Połączenie nie może być zrealizowane. Tak jest.
Dni Wróblewa, ale jednak lepszego placu nie ma nikt, tylko Słomków. Tak to się zrobiło. Pan wojewoda obiecał, tam rozmawiałem, rozmawiał z, z kimś ważnym, podsłuchałem, że tu będzie amfiteatr już niedługo. Czy, czy się przesłyszałem, czy... Nie, no. Mało ludzi ze Słomkowa, niech szlak. To ja wam tu załatwiam publicznie amfiteatr. No bo póki co e, łąkę z krzesłami trudno nazwać amfiteatrem, prawda? Nie kochać was? Nie jesteście fajni? Dlatego miałem mrowienie po łapach już od, od dwóch miesięcy, jak tu przyjechałem. Wyobraźcie sobie, przedwczoraj skończyły się Mistrzostwa Polski artystów w tenisie. sześć zero, sześć trzy lunąłem Englerta w finale. Oni się bawią, a, a, a ty gdzie? Wróblew! Tak? Mówi sąsiad. Proszę na Marakanie Słomkowskiej powiedzieć wszystkim szpanerkom kobitkom, że kiedy wracamy do domu, obojętnie po ilu dniach, żeby nie było żadnego <laughs> obwąchiwania i smurczenia. Sprawa jest prosta, panie Marcinku. Wrócił król do domu, powinna przepięknie się ukłonić, w rękę pocałować. Niuniu, dziękuję, że wróciłeś.
Po małej koleżance już nie został ślad, bo teraz jest kobietą, przybyło parę lat. I kto by to pomyślał? Ja na pewno nie, że co? Że stanie tuż koło mnie i spojrzy. A ja? Chcę was słyszeć. Mm, cały drże. O, się Bo ty jesteś zajebista, to sprawa jest oczywista. Wyrosłaś na mądrą dziewczynę, dla ciebie za chwilę zginę.